Cześć, z tej strony Timoca. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję zestaw LEGO Creator 40469 Autoriksza. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodoba. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Z tyłu zestaw prezentuje się tak, tak więc słuchajcie, no, biorę nożyczki i zaraz się widzimy. Okej, mam nadzieję, że nie uszkodzę za bardzo opakowania, tego bym nie chciał, ale okej. Udało się przeciąć, nie za bardzo uszkadzając opakowanie. Zobaczmy, dobierzmy się do środka i zobaczmy, co my tutaj mamy. Ile klocków, łomacko, ale wystrzeliło to wszystko. No, puste opakowanie, jak widzicie już. Mamy instrukcję, aj, troszkę pognieciona, ale okej. Mogło być gorzej. No i słuchajcie, nie ma ponumerowanych woreczków, ty, to jest ciekawe, czyli wszystko wysypiemy od razu, więc no cóż, czas na speed build.
Nasza autoriksza już ułożona. No i zobaczmy, jak prezentuje się ten oto pojazd. Jak widzicie, jest on zawieszony na trzech kołach. Co do przodu mamy tutaj m.in. przezroczyste światło oraz parę żółtych świateł. Mamy też przezroczyste okienko, które możemy sobie otworzyć, ale też zamknąć. No i mamy też daszek, który możemy też regulować. Fajne są też takie wykończenia pod kątem. Mi się to naprawdę podoba. Widzicie, tutaj mamy coś w rodzaju lusterek. Jest to po dwóch stronach pojazdu. Z kolei z tyłu auta mamy rurę wydechową oraz parę czerwonych i żółtych świateł. Mamy również gaśnicę, jest to bardzo fajne. Z tyłu mamy zamontowane też takie okienka, ale bez szyb. Jak widzicie, mamy tutaj taki oto stopień, dzięki któremu możemy, słuchajcie, łatwiej wejść do środka pojazdu. Mamy również zamontowane z tyłu takie oto siedzenie różowe. Jest to moja pierwsza taka płytka różowa, bez studów. No i siedzenie jest naprawdę fajnie wykonane, podoba mi się. Tutaj mamy siedzisko kierowcy. Jest ono zbudowane m.in. z takich kremowych elementów. W środku pojazdu nie mamy kierownicy. Za ster w tym oto pojeździe służy nam taki oto, jak widzicie, srebrny element, który jest wykorzystywany m.in. w motocyklach. Widzicie, zdjąłem dach, by pokazać Wam tutaj, jak to się prezentuje ten oto wzór Pod dachem. Mamy tutaj zamontowanych kilka pomarańczowych i czerwonych groszków, ale mamy też dwa złote elementy, które są wykorzystywane m.in. przy budowie niektórych broni z LEGO Ninjago.
A na dachu mamy zamontowane coś takiego. Jeśli wiecie, co to może przedstawiać, możecie napisać w komentarzach.
Podsumowując, zestaw jest naprawdę fajny i godny polecenia. Jeśli szukacie jakiegoś pojazdu do swojego miasta LEGO, to polecam Wam ten. Dzięki, cześć!